Cześć kochani, z tej strony Sylwia. Super, że jesteście na moim kanale Poziomka, kreatywnym kanale, gdzie mamy mnóstwo zabawy ciastoliną Play Doh, slajmy oraz inne kreatywne zabawy. Dzisiaj zabieram Was w podróż z takim oto malutkim zestawem, który się nazywa Power Dot. Ciastofaza, <laughs> bo tutaj jest tak napisane. Otóż, moi kochani, jest to taka masa plastyczna, dzięki której możemy ulepić akurat w tym przypadku słodkiego kotka. Do zestawu są dołączone oczywiście oczy, jakieś jeszcze tutaj elementy, no i pewien mechanizm. O tym mechanizmie jeszcze za chwilę Wam opowiem, niech to zostanie małą tajemnicą, ale postaram się ulepić takiego słodkiego różowego kotka. Wiem, że oprócz takiego różowego kotka możemy również mieć zestaw, w którym to będziemy mieli takiego słodkiego, błękitnego króliczka. Za dużo tutaj rzeczy nie ma, no ale słuchajcie, więcej rzeczy z tego wynika nie będziemy potrzebować. Ja sobie wszystko wyciągnę. Tutaj mamy ten tajemniczy mechanizm. Może póki co nie wygląda zbyt fajnie, ale zapewniam Was, że będzie ekstra. No i mamy takie tubeczki naszej masy plastycznej. Dwie w kolorze różowym, no i jedną błękitną. Powiem Wam tak, ta masa nie przypomina w ogóle ciastoliny Play Doh, nie przypomina też plasteliny. Jest taka, wiecie co, dziwna troszeczkę w dotyku. Pachnie dość specyficznie, ale ładnie. Da radę ją ugniatać, więc zaraz, słuchajcie sobie, spróbujemy zrobić tego kotka. Dokładnie jest to kotek Kitty. I odrobina jeszcze błękitnej. No i zaczniemy teraz formować, słuchajcie, części ciała naszego kotka. Zacznę zatem od różowej ciastoliny. Połączyłam sobie te dwie tubki takie. No dobra, i zaczniemy może od uszu. Zrobię sobie dwie kuleczki. I uszy muszą mieć taki kształt trójkącików. O, coś takiego.
No to wcale nie jest trudne, zobaczcie. Takie zaokrąglone, już jedno uszko jest zrobione. Teraz tak samo muszę zrobić drugie uszko. Ważne jest to, aby te uszy oczywiście były równe. Lepi się z tego, słuchajcie, bardzo fajnie. Ta masa jest bardzo taka plastyczna, bez problemu można robić różne kształty. Moje uszko musi być troszeczkę wklęsłe w środku, jak to zwykle bywa u kotków. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy Wy macie jakiegoś zwierzaczka w domu. Może ktoś z Was ma właśnie kota, bo ja mam kotka w domu, jeszcze małego. Co prawda nie jest <laughs> różowy, ale jest równie słodziutki. Dobra, gdy już uszy mniej więcej równe są zrobione, to możemy zrobić łapki. Łapki, moi drodzy, muszą być okrągłe. Tutaj zobaczcie, ten kotek wydaje się być dosyć duży. Ja nie wiem, czy mi starczy tyle tutaj tej masy, ale postaram się. Znowu robimy kuleczkę. Jedną i drugą. Najlepiej jest to właśnie w ten sposób. I musimy to spłaszczyć. Łapki muszą być właśnie tego kształtu, troszeczkę takie podłużne. Jak już łapki mamy równe, zobaczcie, takie dwa spłaszczone jajeczka, uszy również, no to możemy zabrać odrobinę teraz błękitnej ciastoliny, ponieważ wnętrze łapek naszego kotka musi być właśnie błękitne. Tak więc znowu robimy kuleczkę, musimy ją spłaszczyć i wkładamy o w ten sposób do środka. Teraz to trochę wygląda jak oczy, ale to będą łapki naszego kotka. Jeszcze odrobina. Ważne, znowu musimy kontrolować to, aby to było równe. I przykładamy. I teraz jeszcze pazurki, czyli takie malutkie, błękitne kuleczki. Ich musi być aż 6. Teraz te pazurki, też takie lekko spłaszczone, lądują, zobaczcie, tutaj na łapkach. Pierwsza łapka z pazurkami jest zrobiona. I to samo teraz robimy z drugą łapką. Ale słuchajcie, zaczyna mi się to mega podobać. Łapki wyglądają mega słodziutko. Zobaczcie, jak prawdziwa łapka kotka wygląda ekstra. Co my tutaj jeszcze mamy błękitnego? Błękitny jest jeszcze nosek oraz wąsy. Ups. Może od razu to zróbmy. Co prawda nosek tutaj jest zrobiony w kształcie serduszka. Nie wiem, czy mi się to uda. Najpierw znowu musimy zrobić kuleczkę. Spróbuję teraz zrobić jakoś serduszko, a jak nie, to po prostu zostawię okrągły nosek. Ale chyba, słuchajcie, wystarczy, że tutaj wgniotę tak na środku i już powoli kształt <laughs> serduszka nam tutaj wychodzi.
Okej, no chyba taki nosek, zobaczcie. O, chyba może być. Może go jeszcze mocniej tutaj wgniotę. No dobra, skoro nosek jest, no to teraz jeszcze wąsy. Wąsy takie nie za długie ten kotek ma tutaj zrobione. Ja Wam pokazuję dokładnie, krok po kroku, jak zrobić takiego słodkiego kotka. Jeżeli podobają Wam się takie filmiki, taka forma, gdzie po kolei pokazuję Wam, jak coś ulepić, to dajcie mi znać na dole w komentarzu, a może więcej uda mi się dostać takich zestawów, no i pokażę Wam więcej fantastycznych rzeczy, jakie możemy ulepić. Wąsiki zrobimy takie o cieniutkie. Na końcu muszą one być nieco cieńsze. Moi drodzy, wszystkie elementy są już zrobione, praktycznie wszystko mam przygotowane. Zostało mi tyle różowej ciastoliny, a w zasadzie tej masy takiej. No i teraz z tego wszystkiego musimy zrobić ciało naszego kotka. Najpierw to mocno pozagniatam. Dobrze jest też to ogrzać troszeczkę w swoich dłoniach, właśnie dzięki temu, że to zagniatamy. Wówczas ta masa będzie taka mięciutka, no i łatwo będziemy mogli z niej coś ulepić. No i teraz musimy zrobić idealne kółeczko z tego. Wiecie co, żałuję, że nie mam troszeczkę więcej tej masy, bo przydałoby się jej tutaj. No ale dobra, spróbujemy, słuchajcie, zrobić teraz kotka tutaj na górze. Ten kształt powinien być nieco węższy, po prostu takie jajko musi nam wyjść. Ale to wcale nie jest takie łatwe. Delikatnie biorę to w dłonie. No dobra, mniej więcej, słuchajcie, taki kształt podobny. Zobaczcie, szkoda, że nie mam jej troszeczkę więcej, no ale trudno. No i teraz musimy doczepić nasze uszy. Jak już uszy się fajnie tutaj trzymają, jeżeli Wam to nie chce wejść, to możecie użyć na przykład wykałaczek i wbić je po prostu jako taki stelaż w środku. No dobra, uszy są, wyglądają chyba ok, co? O, tak tutaj sobie poprawię. Ciekawe, czy wyjdzie mi taki kotek, jaki jest tam na obrazku. Teraz musimy doczepić łapki. Te łapki powinny być tutaj na dole, przyczepione tak o, w ten sposób pod ukosem. Z noskiem i z łapkami wygląda to już w ten sposób. Łapki troszeczkę mi się tutaj rozjeżdżają, no ale niech już tak zostanie. Teraz jeszcze wąsy. Nie wiem, czy nie za długich ich tutaj zrobiłam.
Ale nie, zobaczcie, wygląda chyba ok. Jeszcze drugie tutaj pod spodem, aby nic mi tutaj nie odpadło. To jest, słuchajcie, bardzo delikatne i bardzo leciutko musimy się z tym obchodzić. Są wąsy! No to teraz czas na moje dodatki. A niech to wąsy mi odpadły z tej strony, a z drugiej też! Dobra, przyczepiłam je nieco mocniej i chyba się trzymają. No a teraz do tego wszystkiego mówiłam Wam, że dołączone były oczy, ale te oczy są gigantyczne, zobaczcie. A zasłonią w ogóle moje uszy, moje wąsy. No dobra, w ogóle to mi teraz <laughs> nie przypomina kota. No ale to chyba przez to, że po prostu to ciało jest troszeczkę za małe. Co my jeszcze tutaj mamy? Jest jeszcze ogon, on jest taki gumowy troszeczkę i ten ogonek taki włochaty musimy włożyć z tyłu, albo lepiej nawet tutaj gdzieś z boku, żeby on wystawał. O, na przykład w ten sposób. No i ten ogonek tam z boku, zobaczcie sobie, wystaje. No i czas na mój mechanizm.
Jest to taki zielony element kształtem troszeczkę przypominający rakietę. Tutaj na górze mamy ruchomy element, do niego wkładamy kokardkę. Ta kokardka wyląduje na głowie naszego zwierzaka, a żeby to się tak kręciło cały czas bez naszej pomocy, wystarczy, że tutaj ta taka bateria będzie miała kontakt z tą właśnie masą. Zobaczcie, wystarczy, że to wciśniemy. Wówczas nasza kokardka cały czas się będzie kręcić, gdy właśnie ma kontakt z tą masą. Taka to właśnie magia tutaj się dzieje. I teraz ta kokarda i ten mechanizm muszą być albo wciśnięte tutaj, albo po prostu umocowane gdzieś z tyłu.
Podczas wkładania tego mechanizmu, przyciskania go tam z tyłu, troszeczkę uszkodziłam mojego kota, ale to później można sobie poprawić. Ale zobaczcie na to. Kokardka cały czas się kręci, w ogóle nie przestaje. Możemy ją na chwilę zatrzymać, ona jest taka gumowa, więc na pewno nam nie zrobi krzywdy. Ale zobaczcie, ona cały czas się kręci.
Wyciągnęłam teraz troszeczkę tę kokardkę, żeby ona się teraz cały czas tak nie kręciła. No i zobaczmy, czy to wygląda jak ten kotek, który jest na tym rysunku.
Szczerze? Tutaj zdecydowanie jest kot, a to bardziej mi <laughs> przypomina jakąś myszkę różową z długimi niebieskimi wąsami. Ponownie uruchomiłam kokardkę mojego kotka, który stał się myszą. Podobało Wam się, to koniecznie zostawcie kciuki do góry. Dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie na temat takiej oto ciastoliny. Zostawcie kciuki do góry, a może uda mi się znaleźć więcej takich fajnych zestawów. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Was, kochani. Pa, pa!